Witajcie drodzy w piętnastym, już ostatnim odcinku w tej serii, gdy analizujemy pierwszy list Jana. Dzisiejszy odcinek jest zatytułowany Modlitwa za braci, którzy grzeszą.
Poprzednio sobie powiedzieliśmy, że z pewnością możemy przychodzić do Boga w modlitwie, jeśli mamy Syna. Dzisiaj powiemy kilka słów na temat modlitwy wstawienniczej i jej ważności.
Czytamy z piątego rozdziału wersety szesnasty i siedemnasty. Jeżeli ktoś widzi, że brat jego popełnia grzech, lecz nieśmiertelny, niech się modli, a Bóg da mu żywot, to jest tym, którzy nie popełniają grzechu śmiertelnego. Wszak jest grzech śmiertelny. Nie o takim mówię, żeby się modlić. Wszelka nieprawość jest grzechem, lecz nie każdy grzech jest śmiertelny. Modlitwa powinna być wyjściem naprzeciw ludzkim potrzebom, myśleniem właśnie o innych, a nie skupieniem się na sobie, na własnych potrzebach. Najlepszym przykładem jest Pan Jezus, gdy był już przybity do krzyża, gdy umierał, a modlił się <clears throat> do Ojca i mówił: Ojcze, wybacz im, gdyż nie wiedzą, co czynią.
Tak się teraz zastanowiłem, ile z moich modlitw jest skupiona na moich prośbach, a ile z tych modlitw jest skupiona właśnie na innych, czy na ratowaniu ich, czy właśnie na tym pomocy tej walce z grzechem, czy wielu innych właśnie wyzwaniach i potrzebach, które się pojawiają.
Mm. Mhm.
Oj, te liczby mogą być zaskakujące albo zastraszające nawet.
Mhm. Polecamy też naszym widzom, żeby się nad tym zastanowili, prawda?
Tak.
Ile jest tych modlitw właśnie, które skupiają się na innych ludziach też.
Tym bardziej, że Jan, wracając do grzechu, opisuje dwa rodzaje grzechu. Jeden grzech mówi, że jest na śmierć, czyli grzech śmiertelny, a drugi grzech mówi, że jest grzechem nie na śmierć, czyli grzechem nieśmiertelnym. I to, co jest interesujące, znowu idąc do Starego Testamentu, u Żydów były grzechy, również dwa rodzaje, można powiedzieć, grzechów, gdyby to tak naprawdę um, włożyć do jednego. Jeden rodzaj grzechów to były właśnie grzechy nieświadome, czyli jeśli Izraelita zgrzeszył, powiedzmy upadł, nieświadomie zgrzeszył, albo pod wpływem emocji, albo jeszcze coś innego się stało, czyli ten grzech nie był z premedytacją, nie był planowany, no to za ten grzech była ofiara. Natomiast jeśli Izraelita trwał w grzechu świadomie, to okazuje się, że nie było za to ofiary.
Mhm.
Nie można, nie było ofiary, która by zadość uczyniła temu grzechowi.
I teraz też, jak czytamy Pismo Święte, jest też właśnie grzech niewybaczalny, czyli jakby nie ma ofiary, aby odpuścić ten grzech, tak? To jest grzech niewybaczalny przeciwko Duchowi Świętemu.
Może to być też takie lekceważenie Ducha Świętego, albo takie nastawienie buntownicze, gdzie się buntuję przeciwko Duchowi Świętemu czy przeciwko Bogu.
Mhm.
Więc najprościej mówiąc, grzech przeciwko Duchowi Świętemu jest to grzech świadomego trwania przeciwko właśnie Bogu, albo takiego lekceważenia Ducha, że w pewnym momencie Duch Święty da sobie z nami spokój, albo my damy sobie spokój z Duchem Świętym, bo po prostu nie przyniesiemy do Niego grzechu. I teraz powiedzmy, idźmy do praktyki. Powiedzmy, że faktycznie jest osoba, nasz przyjaciel albo brat i siostra i wiemy, że popełnia jakiś tam grzech. Takie pytanie na sam początek. Czy jest jakikolwiek grzech, jakikolwiek grzech istnieje, który ta osoba musiałaby popełnić, żebym ja do niego nie przyszedł? Żebym powiedział, nie no, nie idę, bo to jest grzech śmiertelny?
Ciężko nam to ocenić, prawda? Powinniśmy przyjść do tego człowieka i no, poznać jego sytuację, tak?
Jak? Zawsze, zawsze przyjść i zawsze spróbować go uratować, mu pomóc.
Porozmawiać. Dokładnie. Mhm. Mhm. Dokładnie.
No ale właśnie jest to, że jeśli poznamy sprawę i poznamy tego człowieka, to może się okazać, że faktycznie on yy, świadomie brnie w jakiś kierunek, w jakąś stronę. I to też jest bardzo ciekawe, bo w języku greckim wyrażenie na tego rodzaju grzech to prostanaton i to oznacza grzech prowadzący do śmierci. A więc nie tyle ważne jest określenie tego grzechu, co kierunek. A kierunek czy cel tego grzechu jest na zatracenie, jest na śmierć. I gdybyśmy znowu teraz wrócili do doświadczenia grzechu. No Mirku, jak na początku pojawia się jakiś grzech, jakiś nowy grzech, no jak to działa w twoim życiu? Jak to działa w twoim sumieniu?
No, y, odczuwam, mm, no tak jakby mnie sumienie oskarżało, tak, że coś złego zrobiłem. No i teraz jeżeli ja o, mm, pamiętam się, oprzytomnieję i powiem, o tak, Boże, przepraszam Ciebie, prawda, to wracam do Boga. Ale jeżeli ja będę dalej to czynił, kolejny raz i kolejny, aż tak długo, aż w końcu te wyrzuty sumienia zaczną cichnąć, aż zupełnie jakby wygasną.
No <laughs> właśnie o tym myślałem, takie zagłuszanie, takie... Więc śmiertelnym grzechem człowieka może być właśnie zaakceptowanie grzechu, może nawet pokochanie danego grzechu i w tym sensie ten grzech nie, nie zostanie mi wybaczony, bo ja z nim nie przyjdę do Boga. Albo po prostu tak długo będę lekceważył Boga, e, przeciwdziałał Bogu, że w pewnym momencie u-, e, przestanę słyszeć Jego głos.
Dokładnie tak.
Przeczytajmy sobie wersety osiemnaście do dwudziestu jeden.
Wiemy, że żaden z tych, którzy się z Boga narodzili, nie grzeszy, ale że ten, który z Boga został zrodzony, strzeże go i zły nie może go dotknąć. Wiem, my wiemy, że z Boga jesteśmy, a cały świat tkwi w złem. Wiemy też, że Syn Boży przyszedł i dał nam rozum, abyśmy poznali tego, który jest prawdziwy. My jesteśmy w tym, który jest prawdziwy, <clears throat> w Synu Jego, Jezusie Chrystusie. On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Dzieci, wystrzegajcie się fałszywych bogów.
Czyli wracając i podsumowując troszkę, świętym w Biblii nie będzie nazwany ten, który nigdy nie upadł, ale świętym będzie nazwany ten, który,
Hmm. Nie pielęgnuje grzechu.
który podniósł się i przyszedł z tym grzechem do Boga.
Mhm. Z upadku. Mhm.
Więc chrześcijanie albo naśladowcy Chrystusa to są ludzie wyzwoleni z mocy grzechu. Chrześcijanin dodatkowo, to co pisze Jan, ma bardzo aktywnego stróża, pomimo że nieprzyjaciel, diabeł, również jest bardzo aktywny. Więc, ale mamy aktywnego stróża, którym jest Jezus Chrystus i którym są Jego aniołowie. I zaproszenie, które takie na końcu możemy odczytać, to jest zaproszenie do wejścia w rzeczywistość Jezusa Chrystusa, w rzeczywistość Boga. Bo jeśli wejdziemy w rzeczywistość Boga, czyli tak samo będziemy wyzwoleni z mocy grzechu, to zauważcie, że pytania, które sobie postawimy, które już wcześniej usłyszeliście w naszych odcinkach, a również które są pytaniami wielkich filozofów, pytaniami od samego początku, czyli kim jestem,
Dokąd zmierzamy?
kim jest Bóg,
W ogóle jaki jest cel naszego życia?
skąd pochodzę,
Dlaczego jest, nie wiem, tyle zła w świecie?
czym jest prawda, jaki jest mój kierunek i czym są moje obowiązki. Zobaczcie, że te pytania, one nie będą pytaniami, gdzie teraz będziemy się błąkać i szukać odpowiedzi. Nie. Taki czas minął. Czas zgadywania minął.
Mhm. A jest czas poznawania.
Tak, poznawania i rzeczywistości z Bogiem. Więc z jednej strony, moi drodzy, mamy prawdziwego Jezusa i tak go Jezus nazywa, prawdziwego Boga, a z drugiej strony,
Fałszywe bożki.
tak, i na czele władcę tego, tej ziemi, czyli szatana. A więc bożkiem w naszym życiu może być wiele rzeczy.
No, może być właściwie każda rzecz, może czy każda nawet sprawa, której poświęcamy więcej uwagi niż Bogu.
Ale nie możemy postawić w naszym sercu bałwana, dlatego że świadomie wiemy, kim jest Jezus Chrystus i jesteśmy zobligowani do tego, aby codziennie Go wybierać. Więc Jan kończy troszkę strasznie ten list. Mówi, dzieci, wystrzegajcie się bożków. Ale to, w jaki sposób narysował miłość i Chrystusa, sprawia, że ja osobiście chcę być w tej rzeczywistości Bożej.
Mnie też Jan zachęca do tego, żeby właśnie każdego dnia wybierać Boga, iść za Nim, naśladować, żeby Bóg chce, żeby nasze życie było piękne. Nie tylko kiedyś w tej niebiańskiej rzeczywistości, w wiecznym królestwie, ale także już teraz chce, żeby nasze życie było lepsze niż do tej pory. Piękne, razem z Bogiem właśnie przepełnione Bożą miłością.
Mamy nadzieję, że te odcinki chociaż kogoś z Was zainspirowały do bliższego życia z Jezusem, do doceniania Jego niezwykłej, niepojętej miłości, no i przede wszystkim do wypełniania Jego woli.
Mamy taką nadzieję i tego Wam życzymy i chcemy Wam podziękować za te wszystkie odcinki, za Waszą obecność. Robiliśmy to właśnie dla Was.
I na końcu chwała prawdziwemu Bogu, chwała Jezusowi i chwała Duchowi Świętemu. Pomodlimy się.
Panie Boże, Ojcze, Synu i Duchu Święty, dziękujemy Ci, Panie, za Twoją naukę, za to, że też posłużyłeś się Janem, aby spisał to, co, Panie, Ty masz do powiedzenia. Dzisiaj właśnie mówiliśmy o grzechu śmiertelnym i nieśmiertelnym. Panie, prosimy o to, abyś nas wspomagał, abyś naszych słuchaczy wspomagał, udzielał Ducha Świętego, abyśmy nigdy nie pielęgnowali grzechu, abyśmy nie zapierali się właśnie Ducha Świętego, ale żebyśmy zawsze szli za Tobą, abyśmy podążali nawet w trudnych sytuacjach, ale żebyśmy zawsze Ciebie mieli przed naszymi oczami i w naszych sercach. O to, Boże, prosimy w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.